No witajcie, dzisiaj oceniamy Halloweenowy update, oceniamy minigamesy. Pierwsze, co oceniamy, to będzie spleef. Czyli że musimy po prostu chodzić i tak jakby nie dać się po prostu, żebyśmy spadli. Więc no, my sobie tutaj już idziemy do splufa. Players 1. No i mniej więcej chodzi w tym o to, że musicie nie dać się po prostu złapać. Albo ja po prostu będę tak sobie, słuchajcie, skakać do końca tego minigame'a. Więc będziemy oceniać, słuchajcie, halloweenowe minigamy. Tak jak z zeszłego roku świąteczne ocenialiśmy, to dzisiaj będziemy oceniać takie o minigamy, powiedzmy. Czy ktoś, Marcel, nas tu spektatujesz, czy nie spektatujesz? Czy masz nas po prostu gdzieś? Nie, Marcel nie ma gdzieś, tylko po prostu ma laga teleporta. Ale to nic, słuchajcie. Przechodzimy sobie tą mapkę. Jestem cały czas na zielonym, więc to będzie raczej łatwe przechodzenie tej mapki. O, teraz na krawędzi to będzie najcięższe. Więc słuchajcie, musimy bardzo uważać. Szlagi mam od tego aż. Zobaczymy, ile kasy w ogóle zbierzemy z tego zielonego pola. Może trafimy na pomarańczowe, nie wiem. Ale tutaj tak czy siak mamy taką platformę, więc nie możemy tego zawalić. O, zawaliliśmy. Dobra, to nic. Jesteśmy teraz... <coughs> Jezus. Jesteśmy na tym. Na pomarańczowym magmowym. Więc no, teraz sobie zeskoczymy. Proszę, lagi, nie denerwujcie mnie teraz. Zeskoczymy sobie. Dobra, skończyły się. Jest Marcel. Dobra, nie wiem. Marcel ma laga. Ile zebrałem?
No mamo, masz ten, chcesz się coś zjeść.
4000. Mam 4000 tego. Dobra, a więc lecimy sobie naszym Shadow Lionem do kolejnej minigierki. Dobra, gdzie jest też Shadow Lion? Tu mam naszego Shadow Liona. Więc sobie lecimy, słuchajcie. Lecimy sobie Shadow Lionem. Za ile jest? Słuchajcie, zaraz wam powiem. Za 7 minut. No to zrobimy, słuchajcie, tutaj cięcie, no i zaraz się widzimy, jak będzie ta minigierka. Elo.